Here means nothing.
Stay below, stay below.
Pierdalaj, jak oni się tu pokampili, to oni grają razem?
Za dinozaura to nawet suba zostawię.
O. <laughs> Alright. O.
<laughs> Jak ty to zrobiłeś?
Ja spierdalam.
Jak ty to zrobiłeś?
Oj,
Co, leciałem, lądowałem sobie.
Boże, trzeba tak... Wow!
O, w locie go pierdolnąłeś w łeb.
Nie ma tak. No nie wiem, co to właśnie jest za frajda.
Uch.
Biegnie, biegnie. Jeden leży.
Ładnie. Gdzie leży?
Na dwieście, trzysta dwadzieścia.
Leży. To dwa teamy są.
Przy mnie tu chyba za skałą się czołga.
Okej.
Na bliziutko.
Ta, uważaj. Jeszcze jeden jest tam na dole.
No, coś inny widzę. O, i od naszej lewej kolejni.
No.
Jeb. Biegaj. Od mojej strony. A jak jeszcze mnie podniesiesz, to nie wiesz. Kurwa, chłopie. Idziemy na jakiś turniej dzisiaj, kurwa, nie?
<laughs> Ty widziałeś, co się stało właśnie? Woo!
Byłoby dobrze chyba, nie?
Masz po prawej, o.
Wow!
<laughs> Nice. Ukradł ci killa?
Ktoś mi dobił go, do, dobił, tak, dobił mi.
Biegnie też skądś, słyszę.
Tu są obok gdzieś.
Biegnie tu.
To bot biegnie.
<laughs> Dzięki, bo nie, ja nie mogłem. Jest głowa.
W dwóch jest w tym hotelu. Jeden knock. Wali do mnie kto inny.
To ty? To był słaby pomysł.
Wow! Jaki ja im boty dzisiaj walę, ty!
Wow.
No, polecam raporty.
Nie. <laughs> Nie ten guzik nacisnąłem. Jezu Chryste, to nie jest chyba mój dzień nagrania jakiś. Ja pierdolę.
Na, na drzewie, swe. Dobra, podjeżdżamy tego jednego. Tak, jeden został, jeden został, podjeżdżamy we, we czterech.
Tak, tak.
Dobra, i kurwa, o to chodzi.
Koniec! Koniec!
Zabija, zabija.
No i a masz trochę tego? Cementu albo coś? No to idzie ten, idzie to zrobić.
Już nie żyją. Jeszcze jeden został.
No.
Okno, okno po lewej.
Jest, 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 jest.
Dostał. Drugi zneutralizowany.
Dostał, uważaj, granat.
Granat, granat.
Dostał, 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 dostał. Za drzewkiem chyba. Leży? Dostał. Kurde, ma mało, ma mało, mało ma. Dobijaj. Nawalaj. Nie.
Ja mam z kuszy jeden strzał. Próbuję mu wyjebać bułę. No pokaż się, chłop. Jak się mówi? Nie trafiłem. Chce do mnie wbiec. O, jeszcze z tyłu, to przypał.
Ty, pobiłem typa jednego.
Ja się tu ganiam, ganiam się, ganiam się. Ja pierdzielę, to się nie da wskakiwać tak szybko na budynki.
Stary, jednego typa pobiłem.
O matko.